Cześć, Vi. Jednak zadzwoniłeś. Dzięki. Cześć, Vi. Jednak zadzwoniłeś. Dzięki.
Obiecałem przecież.
Nie dla każdego dotrzymywanie obietnic jest oczywiste. Więc? Masz coś dla mnie?
Evelyn nie ma już w chmurach. Jej chip behawioralny został uszkodzony. Przejął ją Reaper do koksywie Fingers.
O kurwa.
Wiesz, gdzie znajdę tego całego Fingersa?
Tak, on prowadzi klinikę na Jig Jig Street. Kurwa, Vi. To jest straszny rzeźnik.
Jadę tam. Znajdę ją.
Mówiłam jej, żeby trzymała się z daleka od chmur. Na razie, Vi.
No, nawet mi się tu podoba.
I co? To bardziej twoje klimaty niż chmury?
Te dziwki są przynajmniej autentyczne.
Mówiła mu, że pracuje
業務中の過失で人が死んでしまった。恥ずかしい現場をブレインダンスに記録する。わずか3分の1があなたの休日を必ず
Ej, stój! Do kogo?
Szukam Reapera. Nazywa się Fingers. Wiecie, gdzie go znajdę?
Po co go szukasz?
Mam problem ze wszczepem.
Nie jesteś stąd. Nie było innych Reaperów w mieście, że akurat tutaj przylazłeś?
Słyszałem, że Fingers jest dobry.
To jest bardzo dobry Reaper dla kurew. Jesteś kurwą?
Sam jesteś kurwą.
Jak ty się odzywasz do mnie? Słyszeliście, co on powiedział?
Powtórzyłbym, tylko po co? Twoje dwie szare komórki nie są w stanie tego zarejestrować.
Co? Przeproś, kurwa.
Żeby zasłużyć na moje przeprosiny, trzeba być kimś. A ty jesteś nikim.
Tak się nie mówi do Lil Loco.
Woohoo! Tak jest! Dajesz, chłopaku!
The closest thing to a glacier you'll taste. Sanna Yoko. All it takes is a sip.
Nie, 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 nie.
Który w ciemności idziesz, by oglądać nas, cośmy ziemię krwią swoją zbroczyli.
Wolę mieszkać tutaj. Tylko nie gaś światła. Latem deszcz pada bez przerwy, a potem muszę siedzieć w piwnicy.
Gdyby przyjazny był nam Pan Wszechświata, o pokój byśmy Twej duszy prosili, żeś się nad naszą złą dolą użalił.
Niezły trip.
Niebieski osad. Co one ćpają?
Niebieski? To pewnie jakaś pochodna cefabrikolu. Braliśmy to na trzeciej korporacyjnej. Dobreść. Przez dobę nie czujesz bólu. Niewiele pamiętasz.
No to nie dziwię się, że one to biorą.
Wszystko w porządku?
Nie lubię wody. Nie będę pływać. Nie widzisz, że nikogo to nie obchodzi?
Gdzie znajdę Fingersa?
Gdybym mógł, to bym się zamienił. Wszystko jest jakieś strasznie zagmatwane. A potem zostaną już tylko kable i puste butelki.
Nie opierdalać mi się tu, tylko gnać do sklepu po kreskę Sweet, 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 Sweet. Bo życie jest zbyt krótkie, żeby żyć powoli.
Przestań ją szarpać!
Myślisz, że się ciebie przestraszę, pojebany chudzielcu?
Powinieneś, chyba że chcesz mieć na karku moks z całego miasta. Jak masz wobec niej roszczenia finansowe, to idź, załóż sprawę w sądzie.
Dobra, rozumiem. Każdy ma dosyć tego miasta, nawet szczury. Spłać tylko to, co mi wisisz i możesz spierdalać.
Nic ci nie jestem winna.
Poza 20 paczkami.
Co? Skąd wziąłeś taką kwotę? Chyba z tyłka wygrzebałeś.
Uważaj, jak się do mnie odzywasz, szmato. Zainwestowałem w ciebie. Myślisz, że Fingers za darmo nastawia ci ryj? Chcesz odejść z biznesu, to musisz mi oddać.
Mam nadzieję, że to ich nauczy, żeby gdzie indziej obszywali murki.
Cześć, Vi.
Ej, jest kolejka.
Gdzie się pchasz? Ty!
Poczekaj na swoją kolej.
Znasz tego Reapera, Fingersa?
Słyszałam o nim,
Co słyszałaś?
że to partacz.
Hej, dobrze, że jesteś.
Martwię się o nią. Nie miałam pojęcia, że coś się stało.
Znajdziemy ją.
Evelyn była u Moksów przez jakiś czas po akcji, tak?
No, była.
To dlaczego wróciła do chmur?
Pff, uważała, że tam będzie bezpieczniejsza. Próbowałam jej to wybić z głowy, ale...
Rozmawiałaś już z tym Fingersem?
Nie, trudniej się do niego dostać niż do najlepszego specjalisty. Ja pierdolę, będziemy tu czekać w nieskończoność? Może zagadaj do tych lasek, żeby nas przepuściły.
Ja?
No, mnie chyba nie polubiły. Wymyśl coś.
Myślisz, że Evelyn gdzieś tu jest?
Mam nadzieję, że tak, bo chcę, żeby się szybko znalazła. A z drugiej strony mam nadzieję, że nie, bo boję się, co ten pojeb mógł z nią zrobić.
Zależy ci na niej.
Z czego to wnioskujesz?
Od razu ruszyłaś na poszukiwania.
Evelyn potrafi przyciągać ludzi.
Pracowałaś w chmurach?
Tak, edytowałam im braindance. Tam poznałam Evelyn, Toma i resztę.
Widziałyście tutaj dziewczynę z niebieskimi włosami? Ma chip lalkowy.
Ja chyba widziałam taką. Fingers ją operował.
Dalej tu jest?
Nie wiem. Jego zapytaj.
Muszę z nim porozmawiać. W tej chwili. To bardzo ważne.
A myślisz, że my tutaj przyszłyśmy malować paznokcie?
Ja was mogę przypuścić.
Czy możesz otwierać usta?
Mitzi, ty to jesteś jednak cipa. A ty przynajmniej zapukaj tam i zapytaj, kiedy on skończy.
A teraz?
To jest klinika, a nie jakaś pralnia samoobsługowa.
Wchodźcie śmiało.
Wchodzimy.
Poprzednia właścicielka tego faceplate'u miała bardziej pociągłą twarz niż ty. Brzeg naciska na nerw wzrokowy. Po jakimś czasie oko powinno się zaadaptować.
Chyba skończył. Wchodzimy?
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Chciałbym chwilę porozmawiać.
Z przyjemnością. Szkoda, że tylko chwilę. Ja lubię rozmawiać z ładnymi chłopcami. Z tym, że w tej chwili jestem zajęty. Jesteście od Tiger Claws? Nie mam zaległych płatności.
Jesteśmy od Moksów.
Mox. Szanuję. Czego chcecie?
Wiesz co? Jeździłem kiedyś z nomadami. To są oszczędni ludzie. Niczego nie wyrzucają, jeżeli nie jest naprawdę bardzo zepsute. Ale tego, co ty wciskasz tym dziewczynom, nomada nie wziąłby nawet do ręki.
<laughs> Błagam, nie przesadzaj. Daję, co mam najlepszego. Czego wy chcecie?
Słyszałem, że pomagasz dziewczynom z ulicy.
A, wybrakowanego towaru nikt nie tyka. Trzeba im wymieniać skórę, regulować układy, zadbać o wszczep. Towar musi być najwyższej jakości, inaczej klient nie wróci.
Najwyższej jakości? Pff, nie rozśmieszaj mnie.
Wciskasz tym ludziom najgorszy złom.
Możesz tak powiedzieć. A ja powiem, że daję najlepsze, co mam.
A co bierzesz w zamian?
To, co one mają, co mogą dać, to nie zawsze są pieniądze.
Zwyrol.
Czego wy chcecie?
Evelyn Parker. Muszę wiedzieć, gdzie ona jest.
No dobrze, zapraszam do biura. Tutaj przewija się sporo dziewczyn, naprawdę sporo. Ujmę to tak, wierzę w osobiste podejście. Każda z nich jest inna. Zresztą zapytaj, kogo chcesz. Jestem kimś więcej niż tanim doktorkiem. Wiem, czego ludzie naprawdę potrzebują i co lubią. Lubią, jak się ich skomplementuje, dopieści. Ja im to wszystko zapewniam. Ale cóż poradzić? Nie jestem w stanie zapamiętać każdej. Proszę, posadźcie swoje zacne cztery litery.
Wiem, że ją kojarzysz. Odkąd wymieniłem jej imię, strzelasz oczami na boki i zastanawiasz się, jak uciec.
Wydawało ci się, <laughs> to tylko moje tiki. Naprawdę, bardzo chciałbym jakoś pomóc, ale niestety nie mam pojęcia, o kogo wam chodzi.
Sprawdź logi. Przecież musisz gdzieś zapisywać transakcje.
Tego sprzętu się nie rejestruje, a już na pewno nie na nazwisko.
Niebieskie włosy, chip lalkowy. Najwyższej jakości wszczep braindance'owy, uszkodzony. Była tu...
Próbowałem jej pomóc, ale nie umiałem. Sami widzicie, z czym ja muszę pracować. A gdybym miał lepszy sprzęt.
Mówisz, że nie mogłeś jej pomóc. Co jej było?
Gdybym wiedział, co jej było, to pewnie bym temu zaradził. Chip miał przepalony rejestr instrukcji. Wymieniłem. Nic to nie dało.
Powodem uszkodzenia był atak netrunnerski. Oberwała wyspecjalizowanym malwarem.
To ma sens.
Przejdź do puenty.
Puenta jest taka, że... No jakby wam to... Nie wiem, gdzie ona jest.
Ale mnie wkurwiasz! Co z nią zrobiłeś, pojebie?
Nie no, nie wytrzymam. Załóż jej kaganiec albo strzel jej w gębę. Tak się nie da rozmawiać. Zachowuje się jak zwierzę.
Nie mów tak o niej.
Obraziła mnie.
Im prędzej powiesz wszystko, co wiesz, tym krócej będziesz musiał nas znosić. Gdzie jest Evelyn Parker?
Możliwości jest wiele, ale najprawdopodobniej kręci niszowe braindance'y.
Co to znaczy niszowe?
Nie wiem, to znaczy ja takich rzeczy nie oglądam.
Czarne porno?
Powiedziałem, nie wiem.
Wiesz to na pewno.
Słuchaj, ona tu była przez 4 dni. Praktycznie cały czas nieprzytomna. Nie zaprzyjaźniliśmy się na tyle, żeby mi teraz wysyłała wiadomości o tym, co robi i jak się czuje.
Gdzie ją znajdę?
Ile razy można wam powtarzać? Nie wiem. Zrobiłem to, co każdy by zrobił na moim miejscu. Kiedy zdałem sobie sprawę, że sam jej nie poskładam, zadzwoniłem do mojego fiksera. Jeszcze tego samego dnia przyszło po nią 2 typów.
Do kogo konkretnie zadzwoniłeś?
Do Wakako. Powiedziałem, że mam na zbyciu lalkę ze wszczepem braindance'owym.
Dokąd ją zabrali?
Przecież mówiłem. Nie wiem. Nie byli wylewni, a ja nie zadaję pytań takim ludziom. Nie jestem idiotą.
Nie jesteś idiotą. A myślisz, że te wszystkie dziewczyny pozwalają ci się macać, bo jesteś taki męski? Godzą się, bo nie mają wyjścia, a tak naprawdę gardzą tobą, bo jesteś żałosny.
Jak wyglądali?
Byli podobni zupełnie do nikogo.
Nic nie zapamiętałeś?
To byli goście w typie takich, którym nie należy się przyglądać za intensywnie. Jeden miał brodę.
Ci dwaj, którzy po nią przyszli, nie powiedzieli, co z nią zamierzają zrobić?
Mówili coś o tym, że ona się będzie nadawała do filmów z ćmą, czy jakoś tak, że jest idealna do ćmy. To naprawdę wszystko, co wiem.
Sprzedałeś ją jak jakiegoś manekina.
Ona była manekinem, złotko.
Potrzebuję powietrza. Czekam na zewnątrz.
Judy miała rację. Tacy jak ty sprawiają, że w tym mieście nie da się żyć.
Dostałeś, co chciałeś, tak? To teraz wypierdalaj. Tam się nie wchodzi, okej? To mój prywatny pokój.
Nie liczy się, skąd przychodzisz.
Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.